Cześć! Jestem Karincia i witam Was w specjalnym odcinku z gry Fall Guys, a więc to jest pierwszy raz, gdy na kanale gram w tę grę. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Pokrótce o co chodzi w tej grze. Chodzi o to, żeby przechodzić przez kolejne mapy i w ostatniej mapie, tak naprawdę w finale, być tą ostatnią osobą, która odpadnie, albo być pierwszą osobą, która dobiegnie do korony i wygrać właśnie całą rozgrywkę. Więc o to pokrótce w tym chodzi. Za wygrywanie zdobywa się korony i tutaj również zdobywa się oczywiście te kudosy, które tam są, i za te rzeczy można kupować różne rzeczy. I mamy tak zwany sklep tutaj, gdzie można kupować właśnie różne dodatkowe skórki, różne dodatkowe kostiumy i takie różne inne rzeczy. Również kudosy oraz korony można zdobywać poprzez zdobywanie punktów i rozwijanie poziomu swojej postaci. W każdym sezonie można dojść do maksymalnie czterdziestego poziomu. Jak widzicie, w tym sezonie już do czterdziestego poziomu doszłam. Ja to nagrywam, jakby ktoś chciał wiedzieć, dwudziestego pierwszego lutego i za około osiem dni powinien być kolejny sezon, czyli gdzieś to na początku marca, wydaje mi się, powinien wyjść właśnie nowy sezon. To zawsze jeszcze te, te dni, które gdzieś tam są właśnie do kolejnego sezonu, jeszcze na kilka dni właśnie przed wyjściem sezonu, to one się zawsze czasami przesuwają. Na razie na ten moment jeszcze nie wiadomo, jaki będzie temat tego czwartego sezonu, więc też nie wiadomo, co tam będzie, więc spodziewam się, że dopiero gdzieś tam na początku marca, może w pierwszym, może w drugim tygodniu właśnie wyjdzie ten czwarty sezon i zobaczymy, co będzie. Obecny sezon to jest sezon zimowy, więc tutaj są rzeczy właśnie typowo, typowo zimowe, więc pokazałam Wam skórki, więc tutaj możemy się również przebierać, mamy kolory do wyboru, mamy do wyboru wzory, nawet kolor twarzy i oczywiście dół oraz górę, to co ubieramy naszego Fall Guysa, ale również mamy takie dodatkowe rzeczy, przepraszam, jakby co gramy na tutaj na napadzie, więc tutaj jakby ktoś pytał, jak to właśnie gram. I tutaj mamy właśnie różne emotki, które możemy wykonywać oraz również nasze, bym powiedziała, rzecz, którą wykonujemy, gdy zwyciężymy, a więc tutaj właśnie specjalna taka animacja, którą zrobimy podczas zwycięstwa. I jeszcze na koniec możemy interfejs zmienić, czyli to, jaki mamy banner, jak widzicie, oraz jaki mamy tutaj przydomek, a więc ja mam Trying Their Best, a mój nick to jest Dizzy Dazzling Mermaid. Ten nick można zmienić od którejś tam aktualizacji tutaj w profilu i tutaj można sobie wylosować, a więc to nie jest tak, że my sobie go sami nadajemy, my losujemy i akurat ten, który ja zrobiłam, to właśnie taki sobie wylosowałam, a więc nie można też tego cofnąć, więc warto, jak już się fajny trafi, tego po prostu zostawić i taki mieć. Również w tę grę można grać z przyjaciółmi, jak widzicie pod Y mam zaproś przyjaciół, to jest gra Steamowa, więc do kupienia na Steamie, więc tutaj właśnie możecie z maksymalnie trójką przyjaciół sobie razem grać w party i później jak są jakieś mapki drużynowe, to wtedy właśnie razem gracie, jeśli oczywiście wasi znajomi również dojdą właśnie do tej mapki, bo mogą również po kolei odpaść. W tym momencie mam do wyboru scenariusze, do wyboru albo główny, gdzie są wszystkie mapki, albo ten specjalny Slime Survivor, który jeszcze będzie przez jeden dzień. Jak wy widzicie ten odcinek, to już tego modu nie ma, pewnie jest coś innego. To jest jeden z moich ulubionych trybów tych dodatkowych, więc sobie też dzisiaj jeden zagramy taki i jeden ten główny. Zaczniemy może od tego głównego, a później jak przejdziemy na Slime'a, to Wam powiem, dlaczego jest to jeden z moich ulubionych trybów dodatkowych, ale właśnie on się co jakiś czas powtarza, więc on co jakiś czas jest. Są również takie tryby, które są tylko przez ograniczony tryb czasu i później już nie wracają. To są jakieś takie zwykle tryby customowalne, na przykład ten Slime Survivor co jakiś czas się powtarza. Więc pójdziemy do głównego, a więc na początku nam musi wylosować również graczy, z którymi będziemy grali. W każdej grze rozpoczynamy z sześćdziesięcioma, sześćdziesięcioma graczami, więc jak już mi zacznie losować ludzi i jak będziemy wchodzić już do pierwszej mapki, to się z Wami z powrotem usłyszę. I zaczynamy. Uuu, Seesaw, pierwszy poziom. Jeśli chodzi o to, czy ja już kiedyś wygrałam jakąś grę, to wygrałam, więc jeśli trafi się mapa, na której wygrałam, to Wam powiem o niej. Ale właśnie tutaj mamy Seesaw, jeden z pierwszych właśnie mapek, która się może wylosować, jednak wydaje mi się z trudniejszych pierwszych mapek, która się może wylosować, chociaż nie jest aż taka zła, bym powiedziała, jak ta mapka się wylosuje jako druga, to jest czasami trudniejsza, bo tutaj maksymalnie zawsze jest mniej więcej pięć mapek, więc w piątej przeważnie jest finał, czasami trochę szybciej, jeśli tutaj właśnie będzie troszeczkę mniej gracz. O i niestety uu, troszeczkę za mocno chyba ściszyłam tutaj dźwięk tej gry, więc widzicie, że jak spadłam, to nie odpadam, startuję znowu z miejsca, którego ostatnio mi tam gdzieś zaliczyło jako właśnie, o, i spadamy w dół. Niestety myślę, że uda mi się dojść do, do mety, ale zresztą zobaczymy, więc może na następną gierkę troszeczkę podgłośnię muzyczkę, żebyśmy mieli coś w tle, bo widzę, że tutaj troszeczkę, o, teraz zaliczyło mi właśnie moment, więc jakbym spadła tutaj, to wtedy znowu od tamtego już będziemy startować, ale myślę, że tutaj fajnie sobie przejdziemy i tu jest kolejny punkt zapisu, więc jak spadnę, to z tamtego punktu, więc dojście do mety akurat to jest właśnie, jeśli gracie główne show, to zawsze na, jako pierwszą mapkę będziecie mieli właśnie mapkę typu wyścig i tutaj właśnie będziecie musieli dojść po prostu do mety i trzeba właśnie tak się starać, by do tej mety dojść. Tutaj spróbujemy za chwilę na to niebieskie przeskoczyć i później na to różowe i o, i oczywiście jak wpadacie na innych graczy, to się od nich odbijacie, więc też czasami to może Wam przeszkodzić, a czasami pomóc, więc tutaj też warto mieć. I więc widzicie, możemy chodzić, skakać, również możemy łapać oraz tak zwane brzuszkowanie, czyli o coś takiego.
Więc tutaj również takie różne techniki są. Jeszcze dwadzieścia osiem osób. Mam nadzieję, że w tej pierwszej mapce tutaj sobie ładnie... O, dobra, nie spadniemy. I że za chwilę... O, jest, dobra, zabrzuszkowałam. I myślę, że za chwilę sobie do mety dobiegniemy. Chyba nie ma jeszcze tak dużo różnych graczy. O, dobra. Qualified, zakwalifika-, zakwalifikowałam się, jak widzicie, tylko czterdzieści trzy osoby z sześćdziesięciu do mety się dostały. Więc teraz ci, co się nie dostali, teraz pospadają. Ta gra wyszła w sierpniu zeszłego roku, więc jest to dość młoda gierka. Na początku była bardzo mocno ogrywana przez różnych youtuberów i streamerów. No później niestety pojawił, pojawili się tak zwani cheaterzy i troszeczkę właśnie hype na tę gierkę opadł niestety. Teraz już jest wprowadzony też system anti-cheat, więc troszeczkę tych cheaterów jest mniej, ale też się czasami zdarzają. I Skyfall. Jest to moja jed-, jedna z moich ulubionych mapek. Cieszę się bardzo, że, że mi się trafiła i to jest właśnie mapka, która doszła dopiero w trzecim sezonie, a więc w tym sezonie zimowym. Pierwszy to był sezon taki, bym powiedziała, e, główny, gdzie w-, doszło właśnie, m, doszły większość mapek. Później był właśnie sezon typowo tematyczny, był średniowieczny, a teraz mamy właśnie sezon zimowy. Jestem ciekawa, jaki będzie kolejny. To tam, o, i tutaj nie wejdę. Na początku niestety, och, jak jest dużo tych osób i się pchają, to mogą Was naprawdę nieźle tutaj spychać. O, dobra, więc tutaj musimy, e, przeskakiwać przez obręcze i w sumie musimy przeskoczyć przez obręcze za w sumie piętnaście punkty. Każda obręcz ma tam, e, troszeczkę inną punktację, jak widzicie, a więc za te pierwsze brązowe, e, najmniej punktów, tutaj za te, e, na, chyba ze dwa punkty były, więc tutaj o, a tutaj naj, naj, o, naj, ach, nie przeskoczyłam przez żadną. Niestety to jest oczywiście lód, co teraz po tym jedziemy, więc, więc niestety na tym lodzie się oczywiście, e, nasi, e, Fall Guysowie ślizg-, ach, ślizgają. E, I oczywiście zwykle mi idzie troszeczkę lepiej tutaj przeskakiwanie przez te, o, obręcze, to jest za, e, tutaj, o, tutaj sobie boczkiem pójdziemy i nabierzemy rozpędu i w złotą, w złotą, bo złota tu oko-, na koniec jest za pięć punktów, a więc zawsze z nią na, <laughs> najlepiej skakać, e, jak się oczywiście uda i dzięki temu udało mi się wejść. I teraz, e, je właśnie jak już przeszłam, bo tutaj dwadzieścia pięć osób się kwalifikuje, jak spełni-, spełnicie wymagania, to możecie oglądać innych graczy. Ja tutaj się mogę pomiędzy nimi też przełączać, a więc na przykład kogoś innego, e, przez chwilę podglądać, a więc tak. Więc to jest jedna z moich ulubionych mapek. E, jeśli chodzi właśnie o przeskakiwanie przez obręcze, e, to właśnie to jest moja ulubiona mapka. Zdecydowanie moja ulubiona mapka jest jedna z obręczy, której nienawidzę, która doszła właśnie w, w tym średniowiecznym drugim sezonie.
I jest jeszcze jedna mapka z obręczami grupowa i ona właśnie była już w pierwszym sezonie. Ta jest też dosyć fajna, ale w grupie to wiadomo, w zespole zawsze trudniej. O! Snowball Survivor. Jest to jedna z nowszych mapek, która doszła dopiero w aktualizacji właśnie w połowie trze- trzeciego sezonu, bo czasami właśnie dorzucają takie mapki w połowie sezonu. I to jest mapka typu, a więc tutaj mamy różne mapki, widzicie. Wcześniej to było, że musi się dostać ileś tam osób, a tutaj jest mapka typu nie spadnij. A więc tutaj przez tę minutę musimy się tutaj utrzymać na tej mapce, nie możemy spaść w przepaść. Te różowe tutaj, ta różowa podłoga, ona się nie zapada, a ta niebieska podłoga to jest lód, więc ona po jakimś czasie właśnie się zapadnie. Jak chwilę na niej stoicie, to jeszcze nie, ale właśnie później się zapadnie. A więc tutaj najważniejsze, nie dajcie się uderzyć przez kulę, bo ona może was tak śnieżną, bo ona was tak wybije, że może was tak wybić, że po prostu niestety polecicie właśnie w właśnie gdzieś tam, gdzie, o, udało mi się, gdzie wpadniecie, więc tutaj musi, musi być duża koncentracja i duże właśnie, bym powiedziała, posiadanie, o nie, głowy, w, o, dobra, na, na róż mnie wybiło, u, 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 jeszcze pięć sekund, trzeba naprawdę mieć yy, no duże, duże szczęście, dwie, jedna. Udało mi się, a więc tutaj może spaść naprawdę dużo, dużo osób, a więc mogą prawie nawet wszyscy spaść, więc tutaj nie ma tego ograniczenia, więc może spaść, nie może, może, może nie spadnie nikt, a może spadnie połowa, a może spadnie większość. Jak widzicie, tutaj spadło bardzo dużo osób i została nas tylko szóstka, a więc pewnie już będzie finał w czwartej rundzie, więc to pewnie już nam nie, nie doda jakiejś dodatkowej mapki czwartej, tylko pewnie nas wrzuci od razu już do finału, więc będziecie mogli zobaczyć finał w moim wykonaniu, więc bardzo fajnie. Heksagon, o nie, tego finału nie lubię akurat. I tutaj jak staniecie właśnie na jakimś polu, to ono się pod wami zapada, więc trzeba cały czas się poruszać, skakać i to jest jeden z tych finałów, których nie lubię. I, i tutaj są różne również metody jego rozgrywania, ale akurat, o proszę bardzo, trzeba skakać i chodzić, bo inaczej wam się zapadnie pole. Jest również taka metoda, że po prostu po jednym sobie skaczecie, ale to oczywiście trzeba też mieć wy, wypromowane, wy, zrobione. Też jest tutaj, widzę chyba metoda, że ktoś pójdzie na sam dół i na samym dole wszystko oczyści, tak żeby jak później wszyscy będą spadali, to żeby właśnie, o, o nie, czasami właśnie jak jest już na krawędzi goś, gościu, go, czy ten Fall Guys, z którym właśnie operujecie, to on czasami też nie chce mi skakać, więc to też czasami ta, bym powiedziała, to też jest czasami ryzykowne. Czasami wam się uda skoczyć, o, i zabruszkować, a czasami niekoniecznie. O, i widzicie, tutaj już spadłam i tutaj też mi się od razu nie udało zawrócić nim odpowiednio i właśnie pójść. Uważam, że do tej mapy akurat dobre jest chodzenie i sterowanie na padzie. Oczywiście można również grać na, na klawiaturze i na myszce. Tam polecam na przykład nauczyć się właśnie, gdzie na myszce jest właśnie brzuszkowanie i chwytanie, bo na myszce właśnie na przyciskach też ono jest, więc wtedy się troszeczkę łatwiej gra, ale oczywiście tutaj to wszystko należy wyczuć i właśnie poczuć, ale mnie się zdecydowanie najłatwiej właśnie gra na, na padziku, zdecydowanie, więc jest nas tylko sześć osób, więc to jest naprawdę niewiele, więc ten, kto powiedzmy nie spadnie albo spadnie jako ostatni, właśnie ten wygrywa, więc tutaj trzeba być tym, który przeżyje najdłużej tak naprawdę, więc to jest tego typu mapa. Jest jeszcze jedna mapa typu właśnie, że musisz być pierwszym, który dojdzie do, do korony, a to jest mapa typu, że właśnie ostatni na mapie wygrywa. O, i ja byłam tą, która spadła jako, widzicie, jako pierwsza, ale sobie zobaczymy, kto jako ostatni tutaj spadnie, żeby właśnie móc Wam pokazać, jak wygląda ten motyw zwycięstwa i właśnie jak to wygląda na sam koniec, skoro już jesteśmy w tym finale, to sobie kogoś poobserwujemy, poobserwujemy. Jakbym, jakbym normalnie grała, to pewnie bym już wyszła, więc pod B bym zrobiła exit i wyszłabym do menu głównego, ale myślę, że to nam nie zajmie długo i za chwilę ktoś tam z tych właśnie spadnie. Tam się chyba ten, gdzie tutaj robią technikę skacz po jednym, tam bałwanek spadł? Nie, bałwanek jeszcze nie spadł, a więc mamy tych dwóch tutaj na górze i bałwanka na dole, która jestem ciekawa, jak długo tutaj się będzie jeszcze trzymał. Tam widzę, że już ktoś spadł i został tylko bałwanek oraz ten koń. Jestem ciekawa, jak tam bałwanek się ma. Ma, ma się jeszcze chyba dobrze, więc, ale chyba o, coś tam jeszcze. Chociaż wydaje mi się, że ten koń chyba będzie lepiej. O, i bałwanek spadł, więc tutaj konik wygrał i proszę bardzo, tak wygląda właśnie moment wygrany. Tutaj właśnie jest ta moment zwycięstwa, który sobie wybraliśmy jako ten, który właśnie mamy ustawiony. I proszę bardzo, tak wygląda oto właśnie zwycięstwo. I teraz nas przenosi do podsumowania, w jakich rundach byliśmy, gdzie przegraliśmy. Jak widzicie, ja w ostatniej rundzie przegrałam i właśnie teraz dostajemy punkty. Jakbym nie miała czterdziestego poziomu, tutaj bym dostała również punkty, z, z, które by mnie przesunęły wyżej na, na pasku. Teraz jest akurat moment, gdzie są podwójne kudoski, więc też dostałam tych kudosów więcej. Więc tak oto wygląda główne menu. Niestety, niestety nie dostaliśmy żadnej mapki, która by była mapką typu drużynową, bo takie też są. Tam jedna drużyna zawsze odpada. Tutaj mapkę typu Slime Survivor, a więc tutaj będziemy sobie właśnie robili ten typowy i powiem, dlaczego to jest mój ulubiony show, ale to jak nam załaduje mapeczkę.
I jeśli chodzi o Slime Survivor, to właśnie pierwsza mapka zawsze jest rollout, a więc tutaj jest to typu, to jest właśnie customowy tryb, więc tutaj właśnie pierwsza mapka to nie jest typu wyścig, tylko właśnie przeżycie, więc tutaj właśnie musi spaść określona ilość osób, a więc od, określona ilość osób musi po prostu odpaść i właśnie z tego powodu właśnie trzeba się utrzymać jak najdłużej, żeby właśnie nie być tą osobą, która odpadnie. Więc tutaj to nie jest czasowe wyzwanie, to jest czasem wyzwanie, że musi ilość osób odpaść, więc zaraz zobaczycie, że musi na przykład tutaj teraz odpaść dwadzieścia jeden osób, a więc tutaj nie chcemy być osobą, która odpadnie. Te rolki się tutaj przesuwają i czasami może być ich trzy, tak jak teraz, ale czasami tak naprawdę normalnie jest ich pięć, a więc tutaj też w jednej z aktualizacji weszła możliwość właśnie taka, że tych, te różne poziomy właśnie mają swoje różne wariacje i właśnie to jest ten poziom, gdzie właśnie te wariacje różne się pojawiają i właśnie może być tych rolek trzy, może być pięć, a czasami mogą właśnie też do Was strzelać owoce, które właśnie będą Was spychały i Wam przeszkadzały. Moja tutaj bym powiedziała troszeczkę taka taktyka na to jest właśnie się trzymać pomiędzy dwoma skrajnymi właśnie rolkami, a więc pomiędzy, z prawej strony, a więc i pomiędzy nimi sobie przechodzić tak, żeby nie spaść. A więc tutaj i trzeba wtedy bardzo mocno uważać właśnie na tych, co trzymają i właśnie staram się Was zepchnąć, więc tutaj mnie akurat ktoś przytrzymał, ale udało mi się z jego rąk tutaj wyswobodzić i niestety i, nie, i na szczęście nie spadłam. Dużo ludzi, osób tam czasami biega pomiędzy od lewej do prawej i taką ma taktykę, żeby później też ich nikt nie złapał i nie zsunął, więc tak. Perfect match, a więc to jest typu właśnie mapa na pamięć, można powiedzieć, a więc typowo, typowo pamięć. Musicie zapamiętać, gdzie jest symbol i na szczęście nie ma tutaj tego wielkiego kręciołka, który spycha, więc to jest ta, bym powiedziała, podstawowa wersja i jest to jedna z łatwiejszych mapek właśnie, jeśli jest w tej wersji, a więc bez dodatkowego przeszkadzacza i tutaj są jakby trzy etapy, ale mamy owocki dodatkowe, które będą nas tutaj spychała, więc w początkowej wersji mamy dwa owoce, więc tutaj mam pomarańcze, obok mam winogrono i za te pięć sekund będę musiała stać na owocu, który po prostu się będzie wyświetlał, więc pomarańcza obok winogrono. I jest pomarańcza, więc zostaję tu, gdzie jestem, tylko muszę uważać, żeby mnie żadny tutaj owoc nie trafił i żeby mnie przez przypadek właśnie przez to nie zepchnął, albo żeby ktoś mnie nie przytrzymał i by mnie nie zepchnął. Więc teraz mamy cztery owoce, mamy banan, pomarańcza, arbuz, banan, pomarańcza, arbuz i przed nami jabłko. Banan, pomarańcza, arbuz, jabłko przed nami, banan, pomarańcza, arbuz. Ja tak sobie wtedy po-, zawsze powtarzam, ba-, banan, pomarańcza, arbuz, banan, pomarańcza, arbuz był obok. Właśnie mam taką taktykę, właśnie zawsze stoję w tym jednym miejscu i właśnie z tego miejsca sobie zapamiętuję inne, więc to jest taka moja taktyka, że stoję w tym miejscu i zapamiętuję zawsze te, co są właśnie. Więc mamy, a teraz jest ich sześć, arbuz i winogrono i wiśnia obok.
Jabłko przed nami, arbuz, wiśnia, jabłko, winogrono, arbuz, wiśnia, jabłko, winogrono, arbuz, wiśnia, jabłko, winogrono, arbuz, wiśnia, jabłko, winogrono, arbuz, dobra, a więc my stoimy na arbuzie, e, więc tutaj jest u nas. O, proszę bardzo, a więc są trzy rundy, trzy razy musicie zapamiętać, a więc w pierwszej jest dwa, w drugiej jest cztery, w ostatniej jest sześć. Jak nie spadniecie po tej trzeciej, bym powiedziała, rundzie, no to jesteście zakwalifikowani. Więc tutaj też może być tak, że spadną wszyscy, nie spadnie nikt, spadnie tylko część. Na, na, na pamięci przeważnie mało osób spada, no chyba że jest w tej formie z kręciołkiem, który się kręci na środku i, i wtedy jest dużo, dużo, dużo ciężej, bo trzeba jeszcze dodatkowo skakać i właśnie nie dać się zepchnąć. I o, znowu mamy Snowball Survivor, a więc znowu tę jedną z, no, z nowych mapek, no bo tutaj jeśli chodzi właśnie o te slajmy, no to głównie chodzi o to, żeby po prostu nie spaść w slajma, a więc dlatego to się nazywa slime, bo wszystkie te, które mają możliwość spadnięcia w slajma, są właśnie tutaj tą mapką, więc tutaj mam nadzieję, że znowu nam się uda dojść. Niestety nie było Slime Climba, a więc typowo właśnie mapka, dla której właśnie ja w Slime Survivora gram, bo właśnie to jest ten tryb taki, bym powiedziała, typu wyścig, najtrudniejszy wyścig i to jest jeden z tych późniejszych wyścigów, więc tutaj to jest właśnie dla mnie jedna z trudniejszych mapek, ale właśnie ona nie jest tym, tą mapką, która się losuje ani pierwsza, ani druga, tylko przeważnie jest jako trzecia, czy nie jest jako pierwsza mapka, tylko czasami jest jako druga, czasami jest jako trzecia, czasami jako czwarta, więc tutaj właśnie dla mapki Slime Climb właśnie w ten tryb przeważnie tutaj właśnie gram sobie, żeby właśnie tę mapkę jak najczęściej ogrywać i właśnie żeby tę mapkę jak najlepiej dzięki temu poznać. Ale niestety wydaje mi się, że akurat pechowo dzisiaj nam się chyba nie trafi, chociaż może, może w kolejnej mapce, chociaż pewnie po tej mapce będzie już, o, będzie pewnie już finał. Zapewne, bo tutaj oczywiście tak jak zwykle, tak jak mówię, bardzo dużo ludzi odpada na tej mapce. Jeszcze dziewięć sekund, osiem. Miejmy nadzieję, że o, nie wiem gdzie jest. Tutaj, tutaj za chwilę dwa, jeden i wygraliśmy. Jest. Pewnie będzie dla mnie finał. Więc tutaj uff, <laughs> udało się, zaraz zobaczymy, ile osób zostało i będziemy mogli się cieszyć pewnie z finału. Ile? dwanaście osób, więc może jeszcze jedną mapkę nam da. Finał może być maksymalnie od osiemnastu osób, ale wydaje mi się, że jak jest dwanaście, to nam jeszcze jedną mapkę może wrzucić. Może Slime Climba, o którym mówiłam? Jump Club, a więc nie. Jednak Slime Climba dzisiaj nie będzie, a więc mówię, jedna z najtrudniejszych mapek według mnie to jest ta podstawowa mapka. Ja mówię, dlatego gram, <laughs> gram głównie Slime Survivora, bo ona się bardzo często właśnie przez to tutaj losuje właśnie tam. Więc tutaj mamy Jump Cluba, nie możemy po prostu spaść w przestrzeń i tutaj musi odpaść pięć osób, a więc tak jak było na rolloucie, o właśnie, ileś osób musi odpaść. I właśnie musimy skakać, żeby nas te tutaj właśnie ramiona nie zmiotły, nie trafiły, bo jak nas trafią, to nas wyrzucą daleko. Trzeba uważać na osoby, które mogą nas przytrzymać, żeby właśnie specjalnie nas to ramię uderzyło. Niektórzy właśnie mają metodę, żeby po prostu biegać za ramieniem, ale później ono jest takie szybkie, że i tak trzeba skakać, bo biegać za nim się nie nadąży. O, proszę bardzo, tam jedna osoba poleciała. Nie jestem dobra w tą mapkę akurat, więc może się zdarzyć, że tutaj za chwilę na niej odpadnę, ale jak jest tylko pięć osób, to może też tutaj jest pięć, dwanaście dobrych osób było, które tam przed chwilą nie odpadły. Widzę, kolejna leci. Więc tutaj mamy też od... Uuu, i ja też polecę za chwilę. A więc ja niestety też będę tą osobą, która odpadnie, więc ta mapka akurat nie jest moją ulubioną, ale sobie w takim razie zobaczymy, kto, jaki finał będzie, więc żebyśmy mogli sobie, żebym mogła Wam pokazać też może właśnie jakiś inny finał, a więc co najmniej dwa finały zobaczycie. Tych finałów jest kilka różnych, więc też inne są, jedne są bardziej prawdopodobne, drugie mniej prawdopodobne, a więc to jest akurat właśnie Hexagon jest akurat tym finałem, który się częściej losuje. Jest taki jeden finał, który miałam tylko dwa razy. Zobaczymy, czy ten, czy teraz się, co się wylosuje. Jump Showdown, a więc to jest finał, który lubię, ale na którym jeszcze nie wygrałam. Ale jak dzisiaj sobie grałam, żeby się troszeczkę rozgrzać, to byłam tą osobą, która spadła jako ostatnia, więc tutaj tylko jedna osoba była lepsza ode mnie i to jest podobne do Jump Cluba, tylko że za chwilę, jak zobaczycie, zacznie się tutaj nam zapadać niektóre pola, a więc to jest właśnie, o widzicie, tam żółte już spadło i na koniec zostają tylko dwa pola, a więc tutaj też później nie ma się dużo miejsca, nie można biegać w koło, a więc tutaj technika biegania w koło, w koło za ramieniem już <laughs> nie, nie działa, bo właśnie po kolei będą właśnie spadać różne właśnie półki i zostaną na koniec dwie, mogą zostać dwie obok siebie, a mogą zostać dwie, nie wiem, naprzeciwko siebie, więc tutaj nigdy, czy po jednej naprzeciwko siebie, więc tutaj nigdy nie wiadomo. Ważne, że zostają tylko dwie na koniec. Tutaj raczej zostaną dwie raczej, które są e, blisko siebie, chyba że ten żółty spadnie, więc wtedy, wtedy będą dwie, dwie rozdzielone od siebie, więc zobaczymy, czy niebieski, czy żółty spadnie. Jak to będzie? O, tamten niebieski z tyłu, a więc tutaj na koniec właśnie zostaną tylko te dwie i już nic więcej nie będzie spadać i trzeba na tych dwóch jedynie się utrzymać. No i oczywiście musi spaść jeszcze te e, pięć osób i wtedy ta jedna, co zostanie, to oczywiście wygrywa, a więc tutaj nie da. I to oczywiście te ramiona się coraz, coraz szybciej kręcą. Więc sobie wyjdziemy, już nie będziemy patrzeć, bo to może troszeczkę trwać, zanim tutaj się ta rozgrywka zadzieje. Więc proszę bardzo, dostałam też całą, coś, dosyć dużo punktów, widzicie, znowu w czwartej rundzie, ale przez to, że właśnie mieliśmy ten nowy tryb, który naprawdę wiele osób potrafi właśnie wyrzucić, można powiedzieć, udało się w czwartej rundzie mieć już finał, a nie w piątej. Ale jestem szczęśliwa, bo udało mi się dojść dosyć daleko, więc tutaj Z tego się bardzo, bardzo cieszę. <laughs> Więc tutaj jak dzisiaj grałam, to na, na Slime Climbie w drugiej rundzie potrafiłam odpadać, więc cieszę się, że akurat tak daleko doszliśmy. Ale to też szczęście tego, jakie mapki się trafiły, więc tutaj nie było też za, za trudno, więc tutaj dzisiaj. Ale oczywiście im częściej gracie, im więcej gracie, to tym lepiej się stajecie i poznajecie różne techniki i różne macie swoje skróty właśnie na, na tych różnych mapkach. I właśnie jest coraz, coraz lepiej będzie Wam szło, więc jeśli na początek nie będzie Wam szło, to się nie zrażajcie. Trzeba po prostu wyrobić palce i wyrobić właśnie też pamięć do tych mapek i co, gdzie, jak i kiedy, więc to też ma swoje, ma, ma znaczenie. A więc ja dziękuję Wam za obejrzenie tego specjalnego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Może w przyszłości jeszcze kiedyś Fall Guys na kanały powróci jako specjalny odcinek, bo raczej serii z tego nie będzie, bo to nie jest tak gierka do robienia serii. Ale myślę, że jak kiedyś może jakiś będzie sezon czwarty albo piąty już, to właśnie znowu kiedyś od specy- specjalny odcinek się pojawi. Też będę mogła Wam jakieś nowe mapki pokazać albo inne mapki, bo tutaj mieliśmy tylko ograniczoną liczbę mapek, ale mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że oglądaliście go naprawdę z, z przyjemnością wielką i to było jednak coś innego niż, niż Simsy, więc mam nadzieję, że też Wam się taki inny odcinek podobał, więc dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, susu!